Czy poznajecie ten dźwięk? Wielu z Was pewnie już przy nauce angielskiego lub innego języka obcego spotkało się kiedyś z Duolingo. Aplikacją zajmującą się przede wszystkim nauką języków, jednak ilu z Was wiedziało, że firma ta występuje również na giełdzie i wszyscy możemy kupić jej akcje? W dzisiejszym odcinku omówię najważniejsze tematy związane z Duolingo, czyli czym jest Duolingo? Czy to tylko aplikacja dla dzieci, czy może kryje się za nią głębia, której nie dostrzega Wall Street? Omówię fundamenty, czyli ile realnie i na czym zarabia Duolingo. Porozmawiamy o historycznej wycenie i opowiem Wam, co sądzę o tej akcji. Duolingo to nie tylko ta zielona sowa, która wysyła Ci agresywno-pasywne powiadomienia, gdy ominiesz jakąkolwiek lekcję. To potężna aplikacja oparta na danych, której celem jest utrzymanie Cię w procesie nauki jak najdłużej. To znany model oparty na angażowaniu użytkownika i efektywnym gospodarowaniu jego czasu. Firma założona przez, sorry, jeżeli przekręcę, Luisa von Ahna, człowieka, który wymyślił m.in. system CAPTCHA i teraz postawił sobie za cel demokratyzację edukacji. I brzmi to pięknie, a w praktyce polega to na uczynieniu języków szeroko dostępnymi bez barier finansowych. Niezależnie od tego, czy jesteś Europejczykiem szlifującym po prostu kolejny język, czy imigrantem uczącym się podstaw w nowym kraju. Otrzymują tak naprawdę dostęp do tych samych materiałów. Jak to właściwie działa? Duolingo jako pierwsze na tak wielką skalę wykorzystało grywalizację, czyli połączenie nauki z zabawą i rywalizacją napędzającą nasze ego tak naprawdę. Nauka przypomina grę. Zbierasz jakieś tam punkty, awansujesz w ligach, rywalizujesz z znajomymi i dbasz o streak, czyli liczbę dni nauki z rzędu. Dla wielu użytkowników sam ten streak w sumie jest warty niż sama wiedza. I jest to psychologiczny mechanizm, który sprawia, że w 2026 roku Duolingo ma jedną z najwyższych retencji, czyli powracalność użytkowników w całej branży. Co więcej, dzisiaj to już nie jest tylko hiszpański czy angielski, ale ponad 140 kursów. Duolingo chce zwiększyć liczbę docelowych klientów, dlatego agresywnie rozwija się w kierunku platformy All-in-One. W jednej aplikacji możesz się uczyć zarówno matematyki, a nawet gry na pianinie czy na gitarze. A teraz porozmawiamy o modelu biznesowym, czyli w jaki sposób Duolingo zarabia tak naprawdę pieniądze. Skoro już znamy aplikację, sprawdźmy, jak zarabia ona realną gotówkę. Podzieliłbym to na trzy kluczowe segmenty. Pierwszym są darmowi użytkownicy, którzy stanowią obecnie około 91% wszystkich użytkowników. Mimo że teoretycznie nie płacą, Duolingo skutecznie ich monetyzuje. W 2025 roku firma zarobiła na nich około 140 milionów dolarów dzięki wyświetlanym reklamom. Reklamy jednak spełniają tak naprawdę dwie funkcje, z czego druga jest zdecydowanie ważniejsza. Po prostu mają cię irytować. Dzięki temu, że aplikacja jest uzależniająca, wielu użytkowników decyduje się w końcu na zakup subskrypcji, by pozbyć się reklam i zyskać dodatkowe bonusy. To klasyczny model freemium, który możemy zobaczyć na przykład na YouTubie czy Spotify'u. Drugim segmentem będą subskrybenci, czyli około 9% bazy, 11,5 miliona osób.
I mimo tego, że stanowią tylko 9% wszystkich użytkowników, ta grupa generuje aż 80% przychodów firmy, czyli no zdecydowaną większość, generując aktualnie aż 805 milionów dolarów w ostatnich 12 miesiącach. Co ważne, przez ostatnie lata procent osób przechodzących na premium systematycznie rośnie, co drastycznie zwiększa marżę Duolingo. Każda firma ma jakieś swoje KPI, czyli najważniejsze dane, które są kluczowe dla inwestorów i dla samej firmy. Dla Duolingo wyróżniłbym przede wszystkim dwa: MAU i DAU. MAU to skrót od Monthly Active Users, czyli liczba osób, które przynajmniej raz w miesiącu włączyły aplikację. W 2026 roku to aż 128 milionów ludzi. I DAU, czyli Daily Active Users, to najbardziej hardkorowa grupa, ucząca się tak naprawdę codziennie, czyli to są te osoby, które dbają o ten streak, który u niektórych osiąga no astronomiczne liczby, powyżej na przykład 1000. I obecnie z Duolingo korzysta codziennie około 50 milionów osób każdego dnia. I to właśnie z grupy DAU, czyli tam Daily Active Users, wywodzi się większość subskrybentów. Jeszcze parę lat temu subskrypcję płaciło 5% użytkowników, potem 7%, a teraz zbliżamy się do około 10%, co oznacza, że Duolingo skutecznie zamienia osoby z darmowej wersji na wersję płatną. Ostatni segment to Duolingo English Test, czyli DET. Choć odpowiada on tylko za 6% przychodów firmy, to jest on dość ważnym elementem, głównie dlatego, że to czysty zysk. Testy nie wymagają fizycznych centrów egzaminacyjnych, a ich popularność na tysiącach uczelni buduje prestiż całej marki Duolingo na świecie. Dobra, a teraz przejdziemy sobie do fundamentów, a zaczniemy od, moim zdaniem, klasycznie najważniejsze rzeczy, czyli od przychodów. Przy okazji powiem Wam, dlaczego Duolingo jest obecnie warte 70% mniej niż w swoim szczycie z maja 2025 roku. Patrząc po samym kursie, moglibyśmy się zastanawiać, kurczę, jak bardzo musiały spaść przychody, żeby cena akcji runęła aż o 70%. I patrzymy na liczby i no coś tu nie gra. Zasadniczo firma wygląda wręcz idealnie. Gołym okiem nie widać większego odchylenia, nie mówiąc już o jakichkolwiek spadkach przychodów. A jednak, gdy przyjrzymy się dokładnym liczbom, zobaczymy, że Duolingo średnio przez ostatnie 5 lat generowało przychody o 53% większe rok do roku, ale w ostatnim czasie tempo tego wzrostu spadło do 40%. W 2023 roku było to 531 milionów dolarów, później 748 milionów, a w 2025 firma przebija barierę miliarda dolarów rocznie. Jednak na rok 2026 zarząd zapowiedział spowolnienie wzrostu przychodów do około 20%, co rzeczywiście jest znaczącym wyhamowaniem i to jest główny powód, dla którego Duolingo straciło pozycję z mega szybko rozwijającej się firmy software'owej na rzecz, no, nadal szybko rozwijającej się firmy. I to właśnie sprawiło, że wycena akcji z kosmicznych poziomów sięgających P ratio na poziomie 250 musiała spaść do bardziej sensownych wartości. I tutaj na chwilę zahaczymy o moją opinię. Aktualna wycena na poziomie P ratio na poziomie 19 przy mimo wszystko szybko rosnących przychodach, ogromnej możliwości zwiększenia marży i zerowym długu, co szczerze mówiąc uwielbiam, jest moim zdaniem po prostu znaczącą przesadą rynku. I tak, firma musiała przejść ponowną wycenę do bardziej adekwatnych do planowanych przychodów, przyszłych przychodów, sorry. Jednak aktualny negatywny, żeby nie powiedzieć, no dobra, załóżmy, że negatywny sentyment zepchnął ją moim zdaniem z kategorii overvalued, czyli no przecenioną, żeby nie po prostu nie kupować, bla bla bla, do kategorii spółek tak naprawdę niedowartościowanych obecnie. Dobrze, jeszcze na koniec przejdziemy do mojej opinii na temat Duolingo. Tak jak przed chwilą powiedziałem, uważam, że Duolingo może być aktualnie niedowartościowaną firmą. Szczególnie, że dodałem je do naszego portfolio, które w sumie nie wiem, czy na razie będę prowadził. Przy cenie 183 chyba dolarów, czyli na dzień dzisiejszy jesteśmy stratni około, nie wiem, tam 18 czy tam 20%. Jednak czy to znaczy, że sprzedam tą akcję? No oczywiście nie. I to nie dlatego, że nie wiem, jestem uparty, nie chcę przyznać się do błędu, że zakupienie Duolingo to mógł być jakiś błąd czy coś w tym stylu i że powinienem po prostu uciąć straty. Po prostu zmiana ceny wcale nie zmieniła tego, w jaki sposób patrzę na Duolingo, pomimo tego, że spadło aż o 70% albo nawet więcej lekko. I pomimo zmiany narracji rynku, nadal uważam, że moja teza, czyli dlaczego ją kupiłem wtedy, jest nadal aktualna, nadal jest dobra i akcja po prostu aktualnie przechodzi, no, zawirowania rynku, no co mam powiedzieć. I może przez następne, nie wiem, 3 miesiące nadal będę stratny, kto wie, giełda krótkoterminowo nie różni się niczym od kasyna. Jednak uważam, że wraz z polepszającymi się fundamentami cena po prostu podąży za nimi i wyceni jej spółkę prawidłowo. Kolejną rzeczą, czyli pytanie, jakie mogłoby paść, gdyby ktoś mnie oglądał, to czy polecam kupić tą spółkę? I oczywiście przypominam, że nie jestem doradcą inwestycyjnym jeszcze, więc nic z tego nie jest poradą inwestycyjną, a jedynie moją opinią i wiecie, sprawdzajcie sami, czytajcie, bla bla bla, ale odpowiedź i tak brzmiałaby, to zależy. I to co najmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, zależy dla kogo. Uważam, że jeżeli ktoś dopiero zaczyna przygodę z inwestowaniem i myśli, żeby zacząć ją od Duolingo, to zdecydowanie bym tego odradzał. Duolingo to chyba jedna z najbardziej ruchomych akcji, jakie posiadam i posiadałem. Tak naprawdę skaczę po sprawozdaniach finansowych o, nie wiem, 35% w górę, jak było przy ostatnim, albo w dół, no. I wiecie, jakby każdy myśli, o, ja jestem odporny na stres, jestem opanowany, Jakieś takie głupotki, że ktoś myśli, że jest nad człowiekiem. No, a potem przychodzi, wiecie, minus 50% na akcji i te wszystkie nagle założenia trafia szlag i po prostu sprzedajecie akcję, bo mówicie, a, dupa, <laughs> źle wyceniłem, coś tam, coś tam, coś tam. No nieważne. Naprawdę słyszałem już to gadanie, widziałem, naprawdę słyszałem już to gadanie i widziałem jego skutki, dlatego dla przeciętnego Kowalskiego no po prostu nie polecałbym Duolingo do tego portfela, w sensie swojego. I kolejną rzeczą, jaką nie polecałbym robić, to kupowanie go jako znaczącej pozycji w portfelu. I oczywiście zawsze, chyba to jest najbardziej popularne słowo, może poza dywidendą, czyli dywersyfikacja. Czyli jeżeli widzisz, że Duolingo jest teraz super tanie i sprzedajesz dom, żonę, dzieci, bla bla bla, byle tylko kupić jak najwięcej akcji, no to no też <laughs> tego odradzam. Jakby żona jest spoko chyba. I mimo pozytywów, o których mówiłem i mojego osobistego, optymistycznego nastawienia do samej akcji i aplikacji, radziłbym ją do pewnego poziomu zdywersyfikować po prostu. I oczywiście nie mówię, żeby ze swojego portfela nagle robić ETF-y, bo wiecie, dywersyfikacja, dywersyfikacja, bla, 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 żeby mieć 50 akcji, bo to się po prostu mija z celem, ale tych, nie wiem, tam 10-15% bym mimo wszystko nie przekraczał, patrząc też, ile niesamowitych i lepszych firm można tak naprawdę teraz kupić. Takich jak, nie wiem, Netflix aktualnie, chociaż on może mieć ciężki rok, albo Amazon, no i no tak naprawdę wiecie, no jest wiele lepszych mimo wszystko firm, które są bardziej przyszłościowe. Ale dobra, bo na koniec się rozgadałem. To tyle w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, kiedy wyjdzie następny, ale na pewno wyjdzie kiedyś. Na razie, cześć. Bye bye.